Okej, działa. Kamera akcja.
Dzisiaj kurwa cały dzień robiłem wszystko oprócz Assassina, wszystko.
Dobra, dobry pomysł, no.
Starałeś się robić wszystko, żeby tylko Assassina nie zagrać.
No tak, no, wyszedłem z domu, wziąłem rower, pojechałem, wróciłem, cały czas jeździłem na
Nie wiem, już trzymać.
A skąd teraz wracacie?
rowerze. Teraz? Z Krochmalnej, ja tam pochowałem rzeczy, bo sobie zdałem sprawę, że mam dwa dni na zabranie wszystkich rzeczy.
Dużo tam rzeczy jeszcze?
No, człowieku, cały dobytek życia.
No to chodź. To się trochę nas trochę zabawimy.
To idź.
Bohu, ty czekasz!
Czekaj.
Czekaj!
Weź pójdź z nimi po tabletki.
Dobra, pójdę.
Czekaj, czekaj!
Ej, czekajcie, kurwa.
No poczekaj!
Ej, to się już kameruje.
Marek, tak patrzysz i mocha, nie?
<laughs>
I krzyczyć, jedziesz malina!
Ciągnie.
Ciągnie.
Mariusz to pierdoli. Ej, to się w ogóle nie... <laughs>
O, to jest dobre.
Wyłącz to, kurwa.
Polifonie. Ja mam latarkę.
Masz latarkę?
Chciałbyś, żebym mam.
Zapal.
Zobacz, kurwa.
O, stary.
O, już to chuj latarka. Ja tam nie narzekam, jestem zgnieciony w max, ale...
Kurwa.
Tu wszyscy są.
Ja też.
Nie, ci dwaj nie są z przodu.
Dobrze, mam te protektory, kurwa.
Ci kurwa ci mamy lepsi.
Ci na luzie, kurwa.
Ja nie.
Dobra, co, rozpalać?
No jak?
Nie, nie tu.
Prawo Pascala rozpalaj.
Ty tylko nie otwieraj okna, bo tu nie będzie komory,
A
No musi
stary.
trzeba komorę zrobić!
komorę.
Zamykać!
Musi być komora, zamykaj.
O kurwa, Yasu, chujowa opcja!
Paweł, zamknij to okno.
Sorry, muszę wyjąć ogień. Dobra, zamykaj.
Zamykaj ko, ale będzie przejebane.
Ej, Dmochu, w probie, w probie
Ale zgaś tą lampkę!
Zgaś to.
było takich komór już od chuja i naprawdę nie jebie.
Wyskoczy też.
To macie się komorujcie.
Też za nie mówili.
Trzymaj, Paweł, patrz, kurwa, jest lampa.
O, już jest kurwa dym.
O kurwa!
<laughs> Jak
<laughs>
Dym, siwy ranek.
siwo.
Ale weź po gałach ty coś.
Ty, weź to tam, Paweł, postaw na to.
Ogarnij!
Jak mgła na dyskotece, kurwa.
<laughs> Na koncert.
Ale tu jest zasadzone.
No i dobrze.
Kurwa, zaraz.
Wychodzi.
A to, a to dopiero, kurwa, pół papierosa zostało.
A to dopiero pierwszy blat.
<laughs> Papierosa, kurwa. Siku mi się chce wypierdalać.
Nie pierdol.
Da, nie teraz, nie ma opcji.
Ej, gdzie mam spierać? Muszę szybko browar wypić.
Ty daj mi łyka piwa.
O, mi też. Weź pójdź młody. <laughs> Ten wyzeruje, patrz. Pa, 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 pa.
Papa, ja se ta papa.
No nie, no kurwa.
Ja se ta papa.
Chcesz, Paweł, wyzerować?
Ale bym jeszcze piwa się napił.
Ej, jedziemy.
Po piwo. Mochu, siadaj!
Paweł zeruj
<laughs>
Nie, czemu ty stanął, a nie tam?
Okej. Okay.
Na nogi se kurwa stopnił.
O fuck.
Kurwa.
Paweł, ty jeszcze tam nie miałeś z przodu, nie?
Nie, nie miałem.
No to źle.
To masz. To też masz.
<laughs>
Ale nie, nie.
Daj mu to.
O, jak to się zaczadziło, o kurwa.
Masz tutaj se, wiesz, spiąłkę.
Ej, ja chcę stąd wyjść, kurwa.
Nie, czekaj, jeszcze nie.
Ej, ja chcę stąd wyjść, o ja pierdolę.
Nie, ej, dokończmy to, kurwa.
O, shit.
O.
Nie! Nie, nie otwieraj!
Tu masz popielniczkę.
A ma...
O.
Ale już się wywietrzyło, kurwa.
Jaki kochany.
O, jak to dobrze, świeże powietrze.
Właśnie chujowo.
Mm. Nie, nie, ja już nie mogę.
Nie.
Ja już nie <laughs> mogę, kurwa.
T H C, T H C.
Mogę chcecie jeździć samochodem?
A?
Chcecie jeździć samochodem?
Mogę pojeździć.
To dawaj.
Ale już to nie ma koto, bo to i tak za, za mało mi jest w samochodzie. Ja sobie kurwa noga. Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Nie, przejdę się.
To czekaj, jeszcze sobie weźmiesz kawałek ciacha na drogę.
No co ty?
No kurwa.
To teraz muszę zadecydować, bo tu masz ciasto, wiesz, a oba prezenty są od ciebie.
O nie. Możesz sobie wziąć na później w takim razie. No. Ale takie ciasto nie możecie ominąć. Powąchać, czy to interesuje.
Jasne, zajebiście. Uwielbiam takie ciasto, tylko ja nie mam urwać kawałek?
Dawaj. Ej, rwij no.
Dobra. <laughs> Zajebiście, kurwa. Dzięki. Dzięki.
Spoko.
No.
Spróbuj, czy jest dobre, bo to nasza babcia robi.
A może właśnie, właśnie.
Muszę gumę najpierw ale...
Ale to teraz trochę będzie, wiesz, smak.
Dobra. Bardzo dobra.
Chcesz kawałek?
Tak, ale na razie pożuję gumy.
Ale to twoje ciasto?
Dobra. Nie, to babcia robiła.
A.
Dla mnie i dla Anastazji.
To jest czekoladowy tomber.
Pyszne.
Pamiętaj, tomber czekoladowy.
Musisz to zapamiętać.
sto pięćdziesiąt. Dobra, wbijam.
Ej, się kurwa nie rozpędzaj, bo to
A gdzie jest ten, ten duży? Jak on, gdzie jest ten duży?
Paweł.
kurwa...
Gdzie on jest?
Weź mi to odpal, no.
Poszedł.
Jechałeś motocyklem kiedykolwiek?
A jak ty? Czemu poszedł?
Poszedł, bo kurwa coś tam, bo jest za mało miejsca w samochodzie i coś pierdoli.
Ale pierdoli kocopoły, nie?
No.
Ale mamy kamerę.
<laughs>
<laughs> Na YouTube musimy wrzucić.
Obiecuję ci.
<laughs> Na YouTube.
Dasz to ciasto?
Tylko od razu cię ostrzegam, że auto nie ma y, przeglądu technicznego
To jest tomber czekoladowy.
Ale wyłącz światełko, bo mnie razi w oczy.
zapisanego w tym, w... Ja się tutaj suwam, ja nie.
O!
O kurwa!
No. Ale ja nie mam pasów, kurwa, ratunku! Nie mam! O! O!
Dobra, Dmoku, trzeba na stację podjechać.
Nie mam pasów, kurwa, człowieku. A się...
O ja pier... O ja... Ej, psy, kurwa. Uważaj na hamulce.
Taksa!
Hamulce są, hamulce są zjebane.
Wszystko zjebane, tylko turbina działa.
Ech.
Nie, turbina działa, to jest zajebisty samochód, kurwa.
Bo tu działa tylko turbina.
On jest zajebisty.
Ej, za miesiąc robię stami, proszę cię.
Dlaczego?
Bo ja nie mam pasów, kurwa.
Ej, ej, ty.
Damian,
To
pierdoli już.
turbinę weź pierdolił,
Ja...
Potrzymaj kamerę.
stary.
Nie.
Potrzymaj
Spójrz, jaką masz
Stop!
kamerę.
temperaturę silnika.
Ratunku. Ej, ja nie mam pasów, kurwa, to jest mój testament, nie? O dobra, zaklinuję się bardziej, to może nie wylecę przez przednią szybę, kurwa.
Stań na sekundę. No i...
I mnie znajdą wtedy.
Czyja to, czyja to jest nerka?
O kurwa.
Co ty?
Ja nie mam pasów, człowieku, kurwa, ty.
Jak nie masz, popatrz.
Nie mam pasów, kurwa, nie mam.
Ja myślałem, że ten już żygać będzie zaraz tam.
Nie mam pasów, człowieku.
No nie masz pasu.
Gdybyś przeleciał, Damian, kurwa, przez przednią...
Ale ja się klinuję nogami i rękoma cały czas, człowieku. Może nie przelecę.
To na pewno ci coś da, stary.
No połamię mi ręce i nogi, ale może nie wylecę przez szybę.
Dobra, ogarnij tam dupę.
No jak ja nie mam, kurwa, pasów, ty.
Dobra, nie jest to, że mi tak kurwa umrzesz.
No, Nie ma Ej, Dmoku, wysiądziesz i kurwa załatwisz wszystko na stacji, tak?
Nie straj żarem.
No bo jesteś trzeźwy, a z lusterka, bo takie sina.
Tak. O nie, gdzie jest trzymajka, kurwa?
Nie ma.
Jezu, ja się w tym czuję, kurwa, jakbym jechał jakimś maluchem z silnikiem trzykonnym.
Nie.
Weź mnie nie denerwuj, o co ci chodzi? To jest Ferrari, człowieku. To jest Ferrari.
<laughs> I na Pruszko... na Pruszkowski.
Ej, weź, weź mu szybę zdejmij i zapytaj się, co ma pod maską.
<laughs> Ej, i to jest pruszkowskie macie.
Ej, stary, co masz pod machą?
Siema! To na razie.
Takie pożegnanko masz.
Ciśnij z boku trochę.
Teraz już możesz, kurwa. Widzisz temperaturę.
Dobra, kto będzie pierwszy? Uwaga.
No nie ma szans.
Wyjeb, człowieku, tak.
Zobacz, jak on się czai, kurwa, jak się czai. Ale się zdziwi.
Jeszcze zielony.
A ty to kamerujesz, kurwa.
Filmik na YouTube pod tytułem Ford Escort z lamusem w okularach za kierownicą.
Z ekipą zjarana.
Yy, koło...
Superman.
Trzy, dwa, a nie, najpierw tramwaje.
Ale to była kurwa jazda, ja pierdolę.
Żałuję, że akurat odbiłeś się.
No żałuj, żałuj, kurwa.
Kurwa, żałuję.
Ona tu stoi, taka kałuża pod nią, kurwa.
Nie pierdol.
Człowieku tak, tak jak Niagara, człowiek.
Aha. Co powiedziała?
O Jezu, wiedziałam, że tak będzie.
No, jest otwarte. W lewo.
Znowu to samo, coś w tym stylu, nie?
Nie pierdol.
Ej, nie patrz.
Spoko zmazał automat. Nie jesteś frajerem.
A to jest drugi, to z drugiej strony się zapina.
O kurwa.
Słyszysz?
Co z drugiej strony?
Tu masz, po tej stronie masz, żeby zapiąć.
Ale racja, jest to kurwa, pyk. I teraz...
A ty nie wiedziałeś, że jest dolny?
Nie zapomniałem w tym momencie, ja już tym
No co ty?
No.
nim tyle nie jeździłem, że kurwa...
A ja się zawsze na dwa się zapinałem, bo lepiej, nie?
Nie pamiętam połowy jego funkcji. I nie pamiętam tego dojebania, kurwa, ono jest cudowne.
Ty, Makoto zalał pod korek.
Ono jest cudowne.
Pierd...
Zalał pod korek. Żartuję.
dziesięć złotych.
Jezu, już myślałem.
<laughs> Za trzy dychy za taką auto.
Zajebiście, pojeździmy.
Dmochu chce zapierdalać trochę chyba widocznie.
No.
O.
Ale jak się zgodził od razu, nie?
Dmochu ma kramkę, kurwa. O, jak szybko zapierdolę.
Od razu.
A ma...
Od razu. Taki ucieszony masz, kurwa. Yeah, ale to jebanie będzie teraz.
Ale Dmoch ma prawo jazdy, tak?
No a jak?
Ma.
<laughs> On ma!
Podobało się? Bo
Jako jedyny? Nie, ty też masz, nie?
Nie.
No ja też mam, ale wiesz.
ty uważaj na te amory i na hamulce koniecznie.
E, ja robię. Ale zdam, zapisuję się to.
Przecież czuję, co się dzieje z samochodem.
No, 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 no.
To dobrze.
I co, fajnie, Dmochu?
Jeździłem lepszymi.
Czy emocje dochodzą, że to jest kurwa dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik i wszystko się może rozsypać w jedną sekundę, człowieku.
Nie no. Tam to było...
Aaaa!
Zamknij okno, okno zamknij!
Zamknij to okno, kurwa!
Nie, bo dmoku nie czuję wtedy prędkości.
Zamknij to okno!
Zamknij, bo pizda.
Ja się boję trochę, kurwa.
<laughs> A ja tylko nie mam pasów, kurwa, ty! Ja pierdolę, my się... E, gdziekolwiek.
A gdzie, przepraszam, jedziemy?
Gdziekolwiek.
Na Wisłostradę dawaj!
Da!
<laughs> Na Wisłostradę!
A, lubię to, kurwa! Ja pierdolę.
Idziemy na Wisłostradę, kurwa.
Nie dojedź.
Ale pozamykali ten park.
Dobra, dasz radę, ty, to daj, odblokujemy go, kurwa.
Iha!
Daj, Moku, dawaj, odblokujemy go, kurwa.
Ale pachnie, kurwa.
Nie, dobra, bo zaraz tutaj policja często jeździ.
Nie jeździ, ty.
Kurwa, przecież wiem, że tu jeździ.
Ale jebie, kurwa.
Nie jeździ. Dawaj.
No. I w prawo na ręczny.
Aaaa! Yeah!
Ale jebie, kurwa.
No. <laughs> Kurwa.
Bum, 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 bum.
Ale nudno.
O chuj, gdzie jest zielone.
Na ręczny! Na ręczny, kurwa, na ręczny, na ręczny.
O, mój
Kurwa mać! Kurwa mać!
Ej, mój escort też tak pisze, kurwa.
Ja pierdolę.
Czerwone.
Jak czerwone?
Zielone!
Zer...
Uważaj, uważaj, bo tam się zapaliły te światła, kurwa, one są... Tutaj ostatnio słupki stały.
Taki ziomek chce wyjechać.
O, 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 o. No jedź, kurwa, tą ładą. Jaki frajer, kurwa!
Strąbą.
Weź go wyprzedź.
Wysiądziemy do niego zaraz.
Zanim się wytarabanimy wszyscy.
<laughs> To on już pojedzie w pizdu, kurwa.
Ja już klamkę wyciągnę.
Czekaj, chcę ci wpierdolić.
Maksiu, weź mnie wyluzuj, bo ja się duszę.
Co, no tam sobie, nie, tutaj.
<laughs> Duszę.
Górny, kurwa, górny.
Górny?
Kierowca się dusi.
No masz.
To jest chujowo chyba.
Co ty gadasz? O nie, o nie, nie patrzę nawet. Nie patrzę nawet, kurwa, no nie, nie patrzę nawet, bo ja tego nienawidzę, kurwa.
Policja. Ale chujowo.
Co ty pierdolisz, będzie luks.
Luz, człowieku, przecież nic się nie stanie.
Mua.
No ty jesteś, kurwa, ciebie nie widać.
Pier...
<laughs>
Ale no to co?
O kurwa.
Przecież kurwa, co ty poszukiwany jesteś, kurwa, że, że się
Ty jas.
Co?
boisz?
A ty masz jakąś marihuanę przy sobie?
Mam.
Mam! <laughs>
Mam.
Spoko. <laughs>
Ty, ja myślisz, że ja nie mam, kurwa?
Też masz przy sobie?
No jak?
Nie, ja mam trochę kokainy.
No, ja mam wszystkie narkotyki do wyboru, do koloru.
Tak, gdzie?
W dupie.